Un sport che si gioca saltando, quello perché c'è la rete in mezzo, però credo che, che rispetto agli altri sport ci sono altre differenze.
Siatkówka to sport, w którym istotna jest skoczność i gra w powietrzu, bo na środku boiska jest siatka, nad którą trzeba przerzucić piłkę. To gra zespołowa, w której ogromną rolę odgrywa koordynacja, precyzja oraz komunikacja i porozumienie między zawodnikami.
La pallavolo è uno sport di situazione, una squadra che ha la disponibilità del pallone e deve palleggiare e attaccare, l'altra deve murare e difendere, quindi queste due situazioni si verificano sempre, la, la coordinazione, la comunicazione e la precisione nel gioco.
Co odróżnia siatkówkę od koszykówki czy też tenisa? Ciągłość i precyzja w grze. To chyba jedyny sport, w którym precyzja jest tak bardzo istotna. Od kilku lat rośnie zainteresowanie meczami naszej siatkarskiej reprezentacji. Zdarza się, że przed ekranami telewizorów zasiada nawet pięć milionów ludzi tylko po to, by obejrzeć kolejny siatkarski show. Rosnąca popularność siatkówki wynika z kilku powodów. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku systematycznie zmieniane są zasady, tak by siatkówka stała się grą zdecydowanie szybszą, utrzymującą stałe napięcie u widzów, a przez to bardziej medialną. Ale popularność siatkówki w Polsce to przede wszystkim wynik sukcesów naszej reprezentacji, która w rankingu Światowej Federacji Siatkówki sklasyfikowana jest na ósmym miejscu i która w tak prestiżowych rozgrywkach jak Liga Światowa spotyka się z najlepszymi drużynami świata. Nie bez znaczenia dla sukcesów naszej reprezentacji jest fakt, iż kieruje nią wysokiej klasy specjalista, jakim jest Raul Lozano. A oto garść podstawowych informacji, które warto znać, zanim przystąpimy do oglądania kolejnego występu biało-czerwonych. Boisko do siatkówki to prostokąt o wymiarach osiemnaście na dziewięć metrów otoczony strefą wolną, co najmniej pięć metrów poza liniami bocznymi i osiem poza końcowymi.
Linie ograniczające boisko mają szerokość pięciu centymetrów. Oś linii środkowej dzieli boisko na dwa równe pola. Na każdej stronie pola gry, oddalone od linii środkowej o trzy metry, linie ataku wyznaczają pola ataku. Siatka zawieszona jest na wysokości dwustu czterdziestu trzech centymetrów. Piłka uderzona podczas zagrywki osiąga prędkość stu dwudziestu, a nawet stu trzydziestu kilometrów na godzinę. Obwód piłki wynosi sześćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu siedmiu centymetrów. Ciężar to dwieście sześćdziesiąt do dwieście osiemdziesiąt gramów, a ciśnienie powietrza w piłce to trzy atmosfery. W grze bierze udział sześciu zawodników na boisku, pozostałych sześciu to zmiennicy. Nasi najlepsi zawodnicy w wyskoku osiągają około trzy metry sześćdziesiąt centymetrów, czyli wysokość dwóch mężczyzn po metr osiemdziesiąt każdy, stojących jeden na drugim. To miejsce, z którego mecz obserwuje sędzia pierwszy. Sędzia drugi ma to nieszczęście, że z racji swojego usytuowania jest przez telewizyjne kamery pokazywany zawsze od tyłu. Sędziowie liniowi. Podający piłki. Jest ich sześciu, a mecz rozgrywa się trzema piłkami. Istotną rolę w bezpiecznym przeprowadzaniu akcji odgrywają chłopcy wycierający pole gry. W momencie, kiedy piłka buje w powietrzu po serwisie w kierunku drużyny odbierającej, na boisku dzieje się bardzo wiele. Zawodnicy mający bardzo precyzyjnie ustalony podział obowiązków starają się jak najdokładniej wykonać swoje czynności. Odbierający, a jest ich trzech, są odpowiedzialni za dokładne odebranie piłki i dogranie jej do wystawiającego. W tym czasie zawodnicy odpowiedzialni za atak zajmują optymalne dla siebie pozycje, a rozgrywający biegnie pod siatkę i ustawia się w jej centralnym punkcie. Ten ruch wszystkich zawodników na boisku odbywa się jednocześnie i jest w pełni kontrolowany. Każdy z zawodników porusza się po precyzyjnie wyznaczonym torze.
Hanno fatto cambiamenti enormi, soprattutto gli ultimi due cambi, il sistema del punteggio e, e il libero hanno cambiato tanto la pallavolo.
W ciągu ostatnich dziesięciu lat siatkówka bardzo się zmieniła. Zmieniły się zasady gry. Dziś każda akcja to punkt. Na boisku pojawił się libero, zagrywkę wykonuje się z wyskoku.
Dopo a livello tattico sicuramente dieci anni fa non si vedeva tanti servizi con salto e potenza, che, che quello ha cambiato la tattica del gioco.
W dzisiejszej siatkówce dominują taktyka, prędkość, a przede wszystkim ogromne przyspieszenie w ataku. Prędkość piłki na boisku to jest to, co dziś dominuje.
La, la tattica, la velocità, soprattutto adesso un, un incremento della velocità della palla, della velocità della palla nel palleggio, quello credo che è lo che oggi è predominante.
Ale szybszy atak to jednocześnie konieczność bardziej precyzyjnej obrony. Współcześni siatkarze to ludzie o znakomitej kondycji fizycznej. Oni więcej skaczą i gwałtowniej atakują, są zdecydowanie szybsi niż siatkarze sprzed dziesięciu lat. We współczesnej siatkówce punkty najtrudniej zdobywa się po własnej zagrywce. Dlatego bardzo cenne są te, które są wynikiem skutecznego bloku lub obrony w polu. Optymalny blok to taki, w którym bierze udział trzech zawodników. Choć nie zawsze udaje się go ustawić w ten sposób, ze względu na szybkość akcji przeciwnika, to jest on najbardziej skuteczny. Przed akcją obronną zawodnicy, którzy będą blokować, informują przy pomocy znanego nam języka gestów siatkarskich pozostałych kolegów z drużyny, którą część pola gry będą się starali zasłonić. Wówczas dokładnie wiadomo, gdzie mają się ustawić pozostali zawodnicy, aby podbić piłkę zaatakowaną przez przeciwnika. Zasadniczą rzeczą jest to, aby konsekwentnie realizować ustalony podział zadań.
Szczególną postacią w obronie jest libero. Jego pozycję utworzono wtedy, gdy dopuszczono zagrywkę z wyskoku, czyli zagrywkę przeprowadzaną z wielką siłą. Libero występuje na boisku w innym kostiumie, tak aby wyróżniał się od swoich kolegów. Dlaczego? Tylko on może wchodzić i schodzić z boiska bez konieczności zgłaszania zmiany u sędziego. Gwarantuje to utrzymanie szybkiego tempa gry. Pomimo tego, że libero nie może atakować, jego udane akcje mają duży wpływ na końcowy wynik meczu. Powinien on mieć szczególne predyspozycje do gry w obronie i odbiorze zagrywki. To, co czasami decyduje o powodzeniu w obronie, to indywidualne akcje zawodników. Dla kibiców szczególnie atrakcyjne są obrony wykonywane poza polem gry. Zdobycie punktu po takiej akcji należy do najbardziej fascynujących momentów siatkarskiego meczu, który dla miłośników tej dyscypliny sportu jest porównywalny do estradowego widowiska lub teatralnego spektaklu z udziałem największych gwiazd.
Cosa da guardare e non è solo chi ha attaccato una palla molto bella, forte,
Siatkarskiego treningu nie musi prowadzić kilka osób. Nie jest potrzebny sztab ośmiu, dziesięciu ludzi. Uważam, że można skutecznie trenować z udziałem graczy i trenera.
sino la relazione tra
Wszystko zależy od profesora, nauczyciela, trenera
i punti che le dà la squadra a quel giocatore e i punti che ha perso regalandoselo all'avversario.
i od metod, jakie chce zastosować, a ostateczny cel to zawsze dobra gra i zwycięstwo.
Quella relazione è molto importante per sapere chi ha giocato bene.
Atak jest ostatnim, najistotniejszym elementem akcji, po którym zdobywa się punkt. W tym momencie, a jest to ułamek sekundy, atakujący musi podjąć decyzję, jak powinien zagrać. Uderzając w blok, stara się skierować piłkę poza boisko. Może zaatakować ponad blokiem lub go ominąć, kierując piłkę w pole gry.
W przypadku, kiedy wystawiającemu udaje się przechytrzyć blok przeciwników, atakujący uderza piłkę z wielką siłą bezpośrednio w boisko. Te zagrania są bardzo lubiane przez kibiców i przez samych zawodników. Każdy zakończony powodzeniem atak jest zwieńczeniem wysiłku całego zespołu, a także efektem ciężkiego treningu. Współczesna siatkówka to bardzo precyzyjny podział zadań dla zawodników w ataku. Ów podział wygląda następująco. Atakujący to snajper, na którym spoczywa obowiązek skutecznego zakończenia większości akcji. To on ponosi szczególną odpowiedzialność, bowiem ze statystyk wynika, że to właśnie atakujący zdobywają w meczu największą ilość punktów. Atakujący i jednocześnie odbierający to zawodnik o uniwersalnych umiejętnościach. Poza atakowaniem piłki jest on odpowiedzialny za precyzyjny odbiór zagrywki. Środkowi to gracze, którzy są odpowiedzialni za skuteczny atak w centralnej części siatki. Ich domeną są szybkie zbicia. Środkowi to najczęściej najwyżsi zawodnicy na boisku. W ataku, poza silnym uderzeniem piłki, bardzo skuteczne jest lekkie skierowanie jej na pole przeciwnika. Takie zagranie nazywane jest potocznie kiwką i plasem. Wykonane w odpowiednim momencie podczas meczu, zaskakuje przeciwnika i deprymuje jego obronę. To bardzo techniczne zagranie i nie każdy zawodnik potrafi je wykonać perfekcyjnie. Obserwując grę w siatkówkę w zwolnionym tempie, widać dokładnie, jak trudna to dyscyplina sportu, ale zarazem jak piękna.
Io definirei una sola.
Piękno siatkówki to także i to, że na trybunach nie ma chuligaństwa.
È l'unico sport che non conosco violenza nella tribuna.
Na każdym z siatkówki rozgrywany gdziekolwiek na świecie mogę pojechać z moim synem bez ryzyka.
E per me quello è un, un, un simbolo. La pallavolo è uno sport che, che in qualsiasi parte si gioca è una festa dentro, però anche una festa chi sta guardando.
Na widowniach piłkarskich nie jest bezpiecznie, a z kolei tenis to gra jakby w świątyni. Widownia siatkarska to publiczność rozbawiona i wesoła, to prawie jak dyskoteka.
Perché io posso andare con mio figlio a qualsiasi parte del mondo.
Cała ta atmosfera w Polsce jest naprawdę wyjątkowa. Trener Raul Lozano ma rację. Atmosfera w siatkarskich halach jest niepowtarzalna i dla telewizyjnych kamer siatkarscy kibice to temat bardzo wdzięczny. Samą grę, przede wszystkim ze względu na szybkość i tempo jej rozgrywania, pokazać jest zdecydowanie trudniej i dlatego czyni się to zazwyczaj przy pomocy aż szesnastu kamer. Bez fałszywej skromności możemy powiedzieć, że to właśnie Telewizja Polska i jej realizatorzy pokazują siatkówkę na najwyższym światowym poziomie realizacji telewizyjnej. Siatkówka to fascynujący temat także dla fotografików, spośród których najlepsi potrafią w swych pracach oddać zarówno wysiłek i trud zawodników, jak i piękno tej dyscypliny sportu. Ale tak naprawdę widać to na ujęciach wielokrotnie zwolnionych. To właśnie na nich można dostrzec to, co dzieje się z piłką uderzoną przez siatkarza z ogromną siłą, co dzieje się z jego rękami podczas obrony i ataku, jak piłka odkształca się po trafieniu w boisko. Tylko takie ujęcia mogą oddać i ukazać to, co we współczesnej siatkówce trwa zaledwie ułamki sekund. A to wszystko, mamy nadzieję, udało nam się pokazać nie tylko dzięki technice, ale przede wszystkim dzięki polskim siatkarzom, którzy są bohaterami tego filmu.